Od kartkówki do prawdziwej ciekawości. Jak przywrócić pytania przy rodzinnym stole? Czy w naszych domach i szkołach potrafimy jeszcze zatrzymać się i zadać ważne pytania, czy tylko wymuszamy rutynowe odpowiedzi? Czy edukacja jest przestrzenią rozwoju wolności myślenia, czy raczej tresurą umysłów podporządkowanych systemowi? W świecie, gdzie ocena i tempo zastąpiły refleksję i dialog, powrót do prawdziwej rozmowy staje się aktem odwagi, osobistą rewolucją. Dziś razem przyjrzymy się, jak odzyskać tę przestrzeń, zacząć pytać, a nie tylko odpowiadać. Zastanowimy się, czy i jak szkoła może stać się miejscem autentycznego rozwoju, nie tylko produkcji wyników. Współczesna polska szkoła to instytucjon wielostronnie poddawany krytyce, ale też symbol kultury i nadziei. Wyobraźmy sobie typowy poranek ucznia w Polsce. Dzwonek. Klasa pełna młodych ludzi. Pierwsze minuty zajęć rozpoczynają się od kartkówki. Niowego zadania, które ma zmierzyć, ile zapamiętano. Pytania. Zamknięte, jasne, jednoznaczne. Prawda albo fałsz, wielokrotny wybór. Uczniowie spieszą się, ofiarowując odpowiedzi w locie. Wskaż właściwą opcję, wykreśl błędne. W kilku przypadkach liczy się szybkość, nie rozumienie. Po zakończeniu lekcji przychodzi powrót do domu. Tam pytanie ze strony rodziców najczęściej brzmi: jak poszła kartkówka? Niekiedy co było na lekcji? Rzadziej jednak, co cię dziś zaciekawiło. Nie tylko w szkołach, lecz także w domach toczy się walka o wynik, karty ocen. Punkty, zdanie egzaminów. To reguły gry, które każdy zna i na które większość się godzi. W edukacji dominują produkcja i testowanie gotowej wiedzy. Britannico, krytycy tego systemu, na przykład John Taylor Gatto, opisują szkołę jako miejsce tresury, system wymuszający posłuszeństwo, eliminujący ciekawość i krytyczne myślenie. Podobnie jest w Polsce. Presja na wyniki wciąż narzuca schemat, który tłamsi kreatywność i wolność. Przez to uczniowie rzadko mają odwagę zadać pytanie, które wykracza poza ramy programu. Jeśli pytanie pojawia się, często jest traktowane jako problem, zagrożenie dla szybkiego przebiegu lekcji. Dla oceny echo tej sytuacji słyszymy także w polskich domach, gdzie rozmowy o szkole najczęściej krążą wokół tematu ocen i sprawdzianów, nie refleksji ani dyskusji. Edukacja skupiona na wynikach i konkurencji pogłębia kulturowy kryzys myślenia. Efekt jest prosty. Zamiast uczyć się zadawać pytania i myśleć, uczymy się odpowiadać. Dzieci i młodzież często funkcjonują w trybie reprodukcji materiału, a nie kreatywnego poznawania świata.
Na poziomie społecznym obserwujemy efekt zamurowania dialogu. Dominują proste komunikaty, utarte schematy i szybkie oceny. Utrata kultury pytania przekłada się na ogólną chłodność kontaktów międzyludzkich. Rozmowy przy rodzinnych stołach stają się prostymi wymianami komunikatów, nie dialogiem refleksyjnym. To w Polsce, kraju z bogatą tradycją filozoficzną i humanistyczną, wydaje się szczególnie bolesne. Czy tak musi być na zawsze? Czy rzeczywiście edukacja ma być wyścigiem, w którym liczy się tylko wynik, a nie droga rozumienia? Czy nie da się wprowadzić do szkół kultury pytania, która przywraca życie i wolność? To pytania, na które warto dziś szukać odpowiedzi. W głębi tej refleksji nie sposób pominąć głosów dwóch wielkich myślicieli. Pierwszym z nich jest Janosz, filozof, którego słowa o pytaniu odzwierciedlają najbardziej humanistyczną tradycję europejską. Warto pytać, bo kto pyta, ten żyje, mówił. To zdanie broni rozumu przed zamknięciem, przed rutyną, która zamienia życie w powtarzalny rytuał. Pytanie nie jest oceną, to akt wolności. Tischner zwraca uwagę, że pytanie to jak otwarty dialog, jak drzwi do własnej duszy, do innych ludzi, do świata. To coś więcej niż tylko pragmatyczne narzędzie. To wyzwanie, które stawia nas w centrum własnego rozwoju. Aby dobrze zrozumieć głęboki sens pytania, warto sięgnąć do refleksji o tym, co mówił właśnie Tischner. Prawdziwe pytanie to akt wolności. To wyjście poza utarte schematy. To odważne zakwestionowanie tego, co się przyjmuje za pewnik. Miejsce, w którym nie pytamy, zamienia się w miejsce rutyny, powtarzalności, a w końcu w jednolitość. Polskie społeczeństwo, przy zastrzeżeniu jego bogatej tradycji dialogicznej, dziś często funkcjonuje raczej w duchu konformizmu niż pytania. W szkołach, w mediach, w życiu codziennym. Pytać odważnie wymaga odwagi, ale to pytanie jest zasadniczym narzędziem wyzwolenia. Kiedy pytasz, nie tylko szukasz wiedzy, lecz swojej własnej drogi. Bo pytanie wyzwala wolność i w tym sensie jest najbardziej niebezpieczne dla systemów i struktur, które chcą nas zniewolić. Gdybyśmy tak odważnie pytali więcej, z większą ciekawością i odwagą, systemy się zmienią. A zmienia się wtedy nie tylko edukacja, ale cała kultura, bo pytanie staje się podstawą dialogu, rozumienia i budowania wspólnoty. Czy więc szkoła powinna być miejscem, które wywołuje pytanie, czy raczej maskuje je pod kliknięcia i testy? To pytanie zadajemy sobie dziś, by odkryć, czy jeszcze jesteśmy w stanie poszerzać horyzonty, czy już tylko w nich się gniemy. Czy pytanie to nie jest właśnie nazwa naszej wolności? Czasem pytanie brzmi jak wyzwanie, jak akt sprzeciwu wobec automatyzmu, którym zostaliśmy zaatakowani. Bo jak mawiał Tischner, prawdziwa edukacja to nie wypełnianie głowy gotowymi odpowiedziami, lecz uczenie ucznia zadawania pytań. To proces, który wymaga od nas bycia odważnym i odrzucenia mentalnego chaosu.
w którym pytanie gubi się w tłumie odpowiedzi. Ważne, by zrozumieć, że pytanie to nie jest oznaką słabości. To jest oznaka siły i odwagi. I ta odwaga powinna się stać podstawowym narzędziem nie tylko szkoły, ale naszego życia. Czy pytanie wykracza poza zwykłą ciekawość, czy staje się działalnością tworzącą nowe przestrzenie zrozumienia i wolności? Czas na pytanie. Czy jesteśmy jeszcze gotowi pytać w świecie, który się boi wątpliwości? To jest pytanie, które musimy sobie zadać, by móc przejść do kolejnego kroku, czyli praktyki, które odmienią nasze życie i szkołę. Jak odwrócić tę sytuację? Jak uczynić z codziennych rozmów i edukacji przestrzeń pytania, miejsca, gdzie rozumie się mniej, a samopoznanie i dialog zyskują na wartości? Oto trzy konkretne kroki, które każdy z nas może podjąć natychmiast, by zacząć działać i odnowić kulturę pytania w Polsce, w rodzinie, w szkole i w życiu codziennym. Krok 1. Pytanie dnia. Kiedy ostatnio zadałeś pytanie, które nie miało na celu sprawdzenia, czy masz rację, ale poszukiwanie? Ważne jest, by rozpocząć od małego, codziennego rytuału. Każdego dnia, w domu, w szkole, z przyjaciółmi, wyznacz czas na pytanie dnia. Niech to będzie pytanie otwarte, zaczynające się od słów dlaczego, ta i jak, i co by było, gdyby. Na przykład, dlaczego ludzie tak często boją się nieznanego? Albo jak moglibyśmy zmienić naszą szkołę, by bardziej sprzyjała pytaniom? To nie jest ćwiczenie z nauki, to ćwiczenie z odważnego myślenia. Chodzi o to, aby pytanie nie było tylko formalnością, ale punktem wyjścia do głębszej rozmowy, refleksji, a potem do działań. Przyzwyczajaj się do tego, by pytać o wszystko, co wydaje się oczywiste i dopuszczać możliwość, że odpowiedzi są wciąż przed tobą, a nie w głowie nauczyciela, rodzica czy szefa. Krok 2. Runda nie wiem. W każdej grupie, w każdej relacji możemy wprowadzić moment wyraźnego uznania niewiedzy. Raz w tygodniu, zamiast próbować prawidłowo odpowiedzieć, powiedz nie wiem, tak, dobrze słyszysz, nie wiem, zamiast mam rację. To odważny akt, oznaka pokory, ale i szansa na głębszą naukę. To również sposób, aby odrzucić presję systemu, który uczy, że trzeba znać wszystko od razu. Tym samym tworzymy przestrzeń do szukania, wątpliwości, wspólnego rozważania. To ćwiczenie, bo to, czego się boimy, to własna niewiedza. A przecież, gdy przyznajesz się do niewiedzy, masz w ręku klucz do prawdziwego poznania. Poza tym, W tym odwadze kryje się wolność. Wolność od konieczności posiadania odpowiedzi na każde pytanie. To sposób na odnowę dialogu i kulturę pytania, które jest fundamentem wolnego rozumu. Krok 3. Debata 10 minut raz w tygodniu. W rodzinie, klasie, grupie znajomych warto zorganizować krótką debatę. I właśnie nie na temat, ale o temacie, który rodzi pytania. Reguły są proste. Słuchamy, pytamy, nie oceniamy. Nie chodzi o to, by wygrać, lecz by lepiej zrozumieć. To ćwiczenie uczy pokory, cierpliwości i szacunku dla przeciwności. Na przykład, czy edukacja powinna być narzędziem wolności czy podporządkowania? Albo czy technologia pomaga rozwijać kreatywność, czy ją ogranicza? Ważne, aby pytanie nie miało prostych odpowiedzi. Ważne, by słuchać, czego mówią inni i pytać, dlaczego tak myślisz? Co cię do tego skłoniło? To ćwiczenia, które w naturalny sposób przekształcają naukę w dialog. Kiedy uczymy się słuchać i pytać, budujemy mosty, a nie mury. W tym procesie odkrywamy siebie i innych, a pytanie staje się nie tylko narzędziem poznania, ale też mostem do porozumienia. Szkoła może być miejscem, które rozwija wolność i ciekawość, albo tym, które tresuje i zamyka na pytanie. Tischner mówił, że prawdziwe pytanie to akt wolności. To od nas zależy, czy wybierzemy dialog, czy rutynę. To od nas zależy, czy odważymy się zadawać pytania, które wykraczają poza schemat, czy będziemy tylko powtarzać instrukcje. Dziś zachęcamy do odważnej rewolucji, do codziennego pytania, które odblokowuje myślenie i wolność. Zadaj pytanie sobie, rodzinie, nauczycielom, przyjaciołom. Nawet jeśli na początku nie znajdziesz na nie odpowiedzi, nauczysz się, że pytanie jest pierwszym krokiem ku prawdziwej wolności. Bo pytanie to nie słabość. To siła, która wyzwala i rozwija. Warto pytać, bo kto pyta, ten naprawdę żyje. Zrób dziś pierwszy krok. Zacznij od pytania, z kim zaczniesz rozmowę pełną pytań. Z kim odważysz się zadać to, co najbardziej cię dręczy? Podziel się w komentarzu. Zacznij od siebie. Bo prawdziwa edukacja to sztuka pytania i odwagi, aby pytać. W kolejnym odcinku zagłębimy się w filozofię Zygmunta Baumana i zrozumiemy, jak epoka płynnej nowoczesności zmienia nasze spojrzenie na świat i na siebie. Czy w świecie, gdzie wszystko się zmienia, wciąż można mówić o prawdziwej tożsamości? Do zobaczenia w podróży ku głębi.